W rejonie Zachemu jeszcze jednostki niemieckiej firmy produkowały amunicję. W czasie działań wojennych, w czasie w tym samym okresie, jeszcze pracownicy przynosili skrzynki z amunicją. Mają Państwo to w tej chwili po lewej stronie przy budynku. Pracownicy przymusowi z całego, całej Europy byli tutaj wykorzystywani do tychże spraw. Około, liczy się, że około ponad pięćdziesiąt tysięcy osób zatrudnionych w fabryce amunicji było przez okres drugiej wojny światowej. W tym zakładach zatrudniono również Polaków, mieszkańców Bydgoszczy, którzy z ogłoszenia o pracę przyszli szukać tutaj zatrudnienia i byli to również Polacy, którzy przyjęli niemieckie polskie listę i tej listy nie przyjęli. Byli tacy, którym wywieziono rodziców, wywieziono rodziny na przymusowe roboty lub na siłę wcielono do armii niemieckiej. Po całym tym terenie patrolowały jednostki niemieckie, przy czym w większości wypadków jednostek niemieckich regularnych na terenie miasta Bydgoszczy w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nie było. W większości były to jednostki Volkssturmu i yy, młodzieży na siłę wcielonej do wojska niemieckiego. Były też ludzie w wieku od szesnastu do sześćdziesięciu lat. Również na terenie Bydgoszczy stacjonowały jednostki łotewskie, które w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przybyły w rejon Torunia. Na poligonie toruńskim odtwarzały gotowość bojową.
Sekundę, bo ten musi rozpocząć ten.
Następnie zostały przesunięte w rejon Bydgoszczy i tutaj jednostki dywizji S S łotewskiej stacjonowały i pełniły służbę garnizonową.
Popędź zamach.
W tym samym też okresie czasu na terenie Bydgoszczy działał ruch oporu, między innymi oddziały Armii Krajowej, które podejmowały różnorodne akcje dywersyjne mające na celu zniszczenie lub utrudnienie działalności Niemcom w mieście Bydgoszczy.
No już właśnie idzie, mam nadzieję przynajmniej.
Mają Państwo w tej chwili polskiego konspiratora w C P R ku na tle budynku, szuka możliwości, gdzie może zrobić jakąś szkodę Niemcom.
Tak, oczywiście.
Próbuje podłożyć ładunek wybuchowy, skrada się jak tylko może. Sytuacja jest trudna, ponieważ garnizon jest bardzo mocno strzeżony, a teren T A G u również mocno zabezpieczony.
Podkłada ładunek wybuchowy i będzie starał się uciec z miejsca zdarzenia.
Wysadzaj.
Wal, wal, wal.
Konspirator uciekł, stara się uciec pogoni niemieckiej.
No, nie ma wybuchu. Nie ma wybuchu. <clears throat> Kolumna naprzód, kolumna naprzód.
Próbuj, próbuj, Tomek.
Kolumna naprzód, kolumna naprzód.
W tym czasie do miasta zaczynają wkraczać jednostki wzmacniające garnizon. Po prawej stronie rusza kolumna wojsk niemieckich wzmacniającej tej garnizon.
Nie, to nie jest B A, to są łotycze.
Tomek, tu podejdź jeszcze do konsoli. Śmiało. No. Tylko wyłącz pilota.
Tu jest
Włącz i wyłącz.
Chłopaki, dobra, mi się albo na dół, albo się zleci.
Tu Łukasz, Łukasz. Kiedy będzie wybuch dywersyjny odbiór? Problemy techniczne, może nie być w ogóle.
Jeden z pojazdów kolumny niemieckiej psuje się, w związku z tym cała kolumna będzie zatrzymana, podejmowana będzie próba naprawienia uszkodzonego pojazdu.
Nie idzie.
Dziwisz się? Bo by zepsuł cały plan.
Nie, bo mamy problem.
Mam
nadzieję, że reszta zadziała. No wiesz.
Oni mają, spokojnie, bo mają przemieścić się na część na, na prawe skrzydło.
Jednostki niemieckie sprawdzają uszkodzenie, jednocześnie muszą podjąć działania zabezpieczające i ochronę miejsca stacjonowania. W związku z tym wejście z samochodów jednostki dywizji łotewskiej rozlokowują się w rejonie W G K.
Tomek, Tomek, a spróbuj przełożyć na inny kanał. Tylko wyłącz pilota i konsolę, pamiętaj.
W tym samym czasie pracownicy cywilni zakładów amunicyjnych zostają za moment odprowadzeni do budynku.
Ja ci powiem, że jak na piętnastą, to mają bogaty. To będziesz oni pięć.
Oddział rozpoznawczy Armii Czerwonej naprzód. Oddział rozpoznawczy Armii Czerwonej naprzód.
Potwierdzili?
No to dobrze. To powinno działać.
Potwierdzili?
Nikosia znajdzie się są.
No co jest?
Nie widzisz pieczątki? Made by Nikoś?
Oddział rozpoznawczy Armii Czerwonej naprzód.
Poczekaj, poczekaj, na razie nie.
No? Próbował wysadzić? No, moment. To to, to będzie?
Na razie nie, na razie nie.
Dobra, ja powiem.
Nie wiadomo, czy pójdzie.
Dobra. Dobra, niech wybuchnie, a wtedy dam
Poczekaj, poczekaj, nie.
Nie.
Poczekaj. Ale też nie.
Wiem, widzę.
Tak, za Nikosia motocyklem. No.
Schował się. Niech, niech byli powie...
Dobra, próbuj, Tomek, próbuj.
No i oni będą rozstrzeliwać, zobacz. Własny kuper rozstawił już ich na miejscu.
Dobra, okej.
Nic nie robię.
Zamiast tu popiziować
W momencie, kiedy Niemcy próbują naprawić uszkodzenia, z tyłu pojawiają się oddziały rozpoznawcze Armii Czerwonej, które znienacka podchodzą na tyły jednostek niemieckich.
I oddział z Afryka.
To Łukasz, to Łukasz.
Nie ma.
Wybuch przy drzwiach będzie, natomiast tego zamachu nie będzie.
Nie wiadomo, czy będzie.
Dobra, to ja tego dywersanta inaczej rozwalę. Bez odbioru.
Niech kolumna rusza.
Bez odbioru. Oddział rozpoznawczy Armii Czerwonej naprzód.
Niemcy nie mają się schować przy tej kolumnie?
Nie.
Nie, jest tak jak powinno, ruszać się.
Samogon. No łódkę to ty nie naprawisz tego silnika. Nikoś ma na pewno.
Oddział rozpoznawczy pokazuje się po prawej stronie. Prowadzą motocykle oraz samochody Jeep typu Jeep.
Słuchaj, a kluczyk przekręcałeś? Kluczyk nie przekręcany, wszystko było zrobione, tak? Tam nic nie, nic nie naciskaj, bo się kręci znowu.
Patrz, dywersanta.
W tym czasie Klöckner-Humboldta dokonać kolejnego sabotażu został jednak zastrzelony przez grupy niemieckie.
Co teraz pójdzie?
Armia Czerwona.
Będą rozwaleni.
Tomek, jak strefa środkowa wygląda? Tomek, jak strefa środkowa wygląda? Dobra.
Panie Łukasz, panie Łukasz, naszych teraz rozwalamy.
Tak. Obserwować to właśnie opornie to idzie.
I kiedy potem ma ruszyć tak?
Oddziały rozpoznawcze radzieckie zostały zatrzymane, ponoszą straty i wzywają pomocy od swoich sił głównych.
Może niech już wchodzą głównie. To trochę trwa.
Dobra. Armia Czerwona z czołgiem naprzód. Armia Czerwona z czołgiem naprzód. Armia Czerwona ze Stuartem naprzód.
Na żądanie żołnierzy, którzy ponoszą ciężkie walki, przy, przybywa pomoc jednostek pancernych i zmechanizowanych Armii Czerwonej.
Nie,
Tomek, Tomek, a baterii na jaki kolor świeciła?
Na czele kolumny radzieckiej posuwa się czołg Stuart, który został przekazany Armii Radzieckiej w ramach Lend-Lease'u, który był, był wykorzystywany w jednostkach rozpoznawczych Armii Czerwonej.
Kontrolka baterii jaki kolor miała? To weź jeszcze rzuć okiem na nią. Tak, spokojnie podejdź sobie tam. Tak, podejdź do konsoli i zobacz jaką jak kolor baterii. Może bateria zamarzła. I co, jaki kolor?
Technika, uwaga na ten. Robert, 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 uwaga na czołg. Spokojnie czekaj.
Czekaj, weź mi.
Kolumnę?
Spokojnie, ale czekaj, czekaj jeszcze nie.
Na atak wojsk pancernych jednostki niemieckie są również przygotowane, posiadając broń przeciwpancerną. Czołgi radzieckie są jednak mocno zagrożone.
Tu Łukasz, tu Łukasz. Okej, rozumiem. Czekaj, jeszcze czekaj. Kurde, niech ten scout się ruszy.
Przy drzwiach zielony.